A, no to siemanko widzowie, z tej strony Krzesos, a dzisiaj z nami jest...
Micha. Nie no, Jakuba. Coś. Ja.
Dobra, dzisiaj gramy w sumie, ja nawet nie wiem w co. Jakubę Podłoga! Dyfy mnie na to namawiał. A więc tłumacz się teraz.
Będziemy łapać duchy.
No i zarąbiście.
No, zarobiście. Zapraszam do mnie na kanał. Co?
Ej, yo!
Tutaj.
Zresztą nie oglądają to na twoim kanale. O, dobra, to zapraszam się na mój kanał, po prostu wejdźcie jeszcze do mojego...
Aha, czekaj.
Dodajcie mnie na Discordzie, zaobserwujcie mojego Instagrama, zaobserwujcie moje konto na Twitchu, zaobserwujcie moje konto na TikToku i moje pierdolart innych kont na YouTube.
Ale... TikToka.
Dobrze? No właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie. Ja przepraszam, ja
XD.
wstałem niedawno.
A chwilę sobie muszę wziąć na full screen.
Okej. Zobaczymy, czy to będzie straszne.
Dobra, mam. Bierz latarkę najpierw.
Daj
Bierz latarkę najpierw.
Sam sobie ją bierz.
Chodź tu. Bierz latarkę. Ja biorę kluczyk i biorę EMF, a ty weź temperaturę.
No. A po co to?
Możesz wziąć tutaj to. Czekaj, weź okulary, weź okulary, weź.
Mam to, to i to, więc już nie mogę więcej.
Weź jeszcze te okulary.
Nie mogę.
Nie. A weź ten ekranik wyrzuć, weź ten ekranik wyrzuć. To wyrzuć, bo to jest do kamer. Wyrzuć to. I weź to.
To. Biorę to.
I zobacz, naciśnij sobie J i tu masz wszystko, co trzeba mieć, nie? I pod koniec, jak pójdziesz sobie na sam koniec, to masz dowody i jaki jest duch.
I żartuję.
<coughs>
Okej, czy to jest straszne?
Nie, zależy.
No i sadga.
Chodź.
Nie wiem, co ja mam zaczynać robić. Nie wiem, temperatura, chłopie. Temperatura.
Prawym przyciskiem myszy odpalasz ten.
O. O! Mam to trzymać? A, zgasiłem. Ej, wiesz, jaką mi tą grę przypomina? To mi przypomina tylko jedną grę, szczerze.
Nie.
Nie pamiętam, jak się nazywa, ale z Nikodemem i...
Tego.
Znaczy Nikodemem. Nie. A nie, ja z nią...
O kurde, chcesz tam iść?
Chłopie, idziemy.
<coughs> Do piwnicy? Przepraszam za mój kaszel, jestem chory.
Ja też jestem chory, dlatego nagrywamy ten film!
O. W domu szklanki. Ej, dziś też nie pamiętam, jaki był tekst Young Leosi. O, wenty, super. Czy ja mam lagi i mi wywaliło neta? Nie, tobie wywaliło. Co się stanęło? Prąd zgasł?
Stanęło się to, że wyłączył nam prąd.
Aha.
Trzeba jakoś stąd wyjść teraz. Ty jesteś.
Ej, nie no, ja przywróciłem prąd w tamtym miejscu.
Czekaj, co?
Dlaczego wyłączyliśmy prąd? No hopę na luzie.
Znaczy wyłączył prąd, to światło.
Dopiero co włączyłem... Ja włączam wszędzie prąd teraz.
<coughs> O! Znalazłem brudną wodę.
Brawo. Mądry.
Ej, znalazłem włącznik światła, jak nam wyłączy.
No chłopie, wszystkie włączyli. Chodź do mnie, bo idziemy na górę. No, na górę idziemy. Ej, a są tu w ogóle jakieś jumpscary? Mogę się przestraszyć tego, o, tego, że coś tutaj.
Tak, właśnie dostałem teraz.
Jakiego?
Chłop, czarny typ mi wylazł na twarz.
No i zarąbiście. No, dlaczego wszędzie gaśnie to rąbane światełko? Ej, a ja będę widział...
Polecam ci brać latarkę do łapy, bo jak latarka zacznie ci mrugać, to znaczy,
Dzięki, że mi... A, ja już chciałem powiedzieć, że dzięki, przecież nie wziąłem latarki. A ja mam latarkę.
że jak latarka zacznie ci mrugać, to trzeba nas natychmiastowo spierdziulać stąd. Bo to oznaka, że raszuje.
Ale że kto raszuje?
Duch i trzeba uciekać albo się schować.
Ale gdzie uciekać?
Najlepiej do naszego wana.
Chyba mi zgasło, nie wiem.
Nie.
A ja muszę trzymać, czy wystarczy, że kliknę i to się działa?
Klikasz, klikasz. Wystarczy, że klikasz.
No. Gówniane te latarki w tych czasach robią.
Kurde, czekaj, chodź na chwilę do wana. Chodź, idziemy zobaczyć, jakie...
No właśnie tak czuję. Tak się właśnie czuję, czy...
Nie, chodź zobaczymy, jakie mamy taski do zrobienia. A po drugie zobaczyć, jaki mamy rozsądek. No, jeszcze mamy dobry. A czekaj. Masz średnią zdrowie psychiczne zespołu poniżej 10. Dobra, ile mamy czasu? Dobra, mamy minutę na rozpoznanie ducha.
Czemu tylko tyle? Okej, duch jest czarny. Tyle wiem.
Co?
Tyle wiemy.
Ale czy to prawda? Ja też tyle wiem.
A po co nam temperatura?
<coughs> Bo wtedy będziemy wiedzieć, czy jest duch. O!
Ale czekaj. Ja mogę sprawdzać ile temperatury?
Dostałem kolejnego jumpscare'a, jakbyś się pytał.
A, fajnie.
Czekaj. To ja może będę mierzyć temperaturą. Jest 13, 7, 10, 15.
Ile?
Tu jest chyba duch. 9, 10.
Gdzie jest najmniejsza temperatura?
Najmniejsza na razie jest 8, 8, 91, 9. No tu przed chwilą było najmniejsza, bo było 8. O, 7. Jakby tutaj był duch.
Znalazłem sobie dowód znaleziony pierwszy, temperatura zamarzania. Pod jotką.
No i...
Naciśnij J. Chodź tu. Czekaj.
No klikam J, no i co?
No i J i na sam koniec musisz dojść.
Nie, no i co? No i jest to na samym dole.
No i pierwszy dowód znaleziony to jest temperatura znikania.
Czekaj.
Zamarzająca.
Freezing temperature?
Tak.
Okej, no to mam. Jak to teraz chować? Jak to... A, pod jotką. No to co?
Weź teraz, weź tego talkboxa, którego ma... Co masz w ekwipunku jeszcze?
No ja mam to.
A, dobra. Przejdź wszędzie tutaj dookoła tego pomieszczenia i zobacz, czy tu nie ma żadnych kul plazmy.
No jakby nie, jakby słabo działa bardzo, ale nic tutaj nie widzę, powiem ci.
Dobra, to chodź, idziemy po resztę sprzętu. Mam więcej sprzętu tutaj.
Dlaczego mnie do tego zatrudniono?
Nie ma, ale zostaw te już okulary, bo one są do niczego na razie, bo nic nie znalazłeś w miejscu, gdzie jest duch.
A czy no tam było 7 stopni.
Dobra, już walić, walić, zdążyliśmy w czasie. Dobra, biorę ten boxa. Możesz wziąć teraz kamerę i tą kamerę.
Czekaj, a co wywalić? Latarkę czy temperaturę?
Temperatura już ci jest niepotrzebna.
Okej, biorę to.
I tę kamerę. I wywal sobie jeszcze te okulary. I weź aparat. Aparat tutaj masz, weź sobie go i chodź.
A po co mi aparat?
Zaraz zobaczysz. Wziąłem tak boxa.
Widzowie, jeśli wiecie, o co chodzi z aparatem, zostawcie like.
O, spierdzielaj, spierdzielaj.
Dlaczego nie shiftuję?
Uciekaj szybko, jak najszybciej.
No i jest za tobą potwór, widziałem.
Oj.
A ja utknąłem w drzwiach.
Ale ty już no.
Ja nie żyję.
Sznawka. Jakiś potwór.
Ja umarłem.
No co tam robi jakiś murzyn? Nie lubię już czarnych.
Wiesz co, możemy zrobić to tak, że naciśnij tutaj przycisk. Chodź do przed wana, chodź do drzwi, naciśnij tu taki przycisk pod tu, o. I czekamy stąd.
Nara, potworze. I piu. Spoko, ale to nie jest jakieś takie okej. Nie jest to jakieś super, super gierka.
Jest jak rozumiesz, o co z tym chodzi.
Nie wiem, czy mi się chce to dłużej nagrywać, szczerze.
Robimy pauzę i lecimy do innej.
Jak chcesz zapauzować OBS-a?
Normalnie.
Gdzie?
Jak wejdziesz w ustawienia, to możesz sobie dać, że stop.
Ja nie wiem gdzie.
Wejdziesz sobie w ustawienia i masz skróty klawiszowe i możesz dać sobie pauzuj nagranie.
No. Serio?
No.
Skróty klawiszowe. Rozpocznij stream. Nie wiem, damy sobie pod Q. A zatrzymaj pod Z. Okej.
Nie wiem, dobra, nie wiem, dobra. Kończymy chyba.
No.
Lecimy, kończymy.
No to jest koniec nagrywania. Nie wiem, co począć.
No to najkrótszy, narka, najkrótszy odcinek w moim życiu.
Narka. To jest, no właśnie. To jest najkrótszy. Ale pamiętajcie, zostawcie lajka i subskrypcję. Walnijcie swoim kutasem w łatkę. Nie, koniec, koniec!